Cześć, przyjaciele! Jeśli jesteście tu nowi, serdecznie witamy! A jeśli już jesteście częścią naszej społeczności, zawsze miło jest Was znowu zobaczyć. W dzisiejszym filmie zanurzymy się w inspirującą i poruszającą historię Nicola D'Onofrio, młodego człowieka, którego życie było krótkie, ale pełne niezwykłych dokonań i głębokich proroctw. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie subskrybować kanału, zostawić łapkę w górę i skomentować, co myślicie o tym filmie. Podzielcie się również z przyjaciółmi, aby więcej osób mogło poznać tę niesamowitą historię. Teraz zaczynamy! Nicola D'Onofrio urodził się dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Villa Magna, małym miasteczku w prowincji Chieti we Włoszech. Od najmłodszych lat Nicola wykazywał głęboką pobożność i niezachwianą wiarę. Wychował się w pobożnej katolickiej rodzinie, gdzie wartości chrześcijańskie były podstawą jego wychowania. W wieku dziesięciu lat Nicola poczuł szczególne powołanie do życia zakonnego. W wieku jedenastu lat wstąpił do niższego seminarium ojców Kamilianów w Rzymie, co było początkiem jego duchowej podróży. Jego pobożność i oddanie nauce oraz życiu religijnemu były widoczne dla wszystkich wokół niego. Nicola był znany z życzliwości, pokory i głębokiej duchowości, cech, które zyskały mu szacunek i podziw kolegów oraz przełożonych. W seminarium Nicola D'Onofrio wyróżniał się nie tylko inteligencją, ale także duchem służby. Poświęcał się opiece nad chorymi, zgodnie z charyzmatem Kamilianów, którzy zajmują się pomocą chorym. Nicola miał szczególny dar pocieszania i wspierania cierpiących, wykazując imponującą dojrzałość duchową jak na swój wiek. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, w wieku dziewiętnastu lat, Nicola otrzymał druzgocącą wiadomość, zdiagnozowano u niego raka. Mimo powagi choroby, jego wiara pozostała niezachwiana. Nicola stawił czoła swojemu cierpieniu z niezwykłą odwagą i spokojem, zawsze ufając w Bożą wolę. Jego postawa wobec choroby inspirowała wszystkich wokół, ukazując wewnętrzną siłę, która przewyższała jego wiek. Podczas walki z rakiem Nicola miał kilka mistycznych doświadczeń i objawień, które pozostawiły głęboki ślad na wszystkich, którzy go znali. Przyjrzyjmy się tym proroctwom bliżej. Nicola, w chwili głębokiej modlitwy, miał wizję swojej własnej śmierci. Podzielił się z przyjaciółmi i kolegami, że wie, iż nie będzie żył długo. To objawienie, zamiast go przestraszyć, wydawało się przynosić mu spokojną akceptację. Przyjął swoją chorobę jako część Bożego planu, wykorzystując każdy moment na pogłębianie swojej wiary i służenie innym.
Nicola również prorokował, że wielu chorych, którymi się opiekował, znajdzie duchowe pocieszenie, a w niektórych przypadkach cudowne uzdrowienie. Liczne relacje pacjentów i ich rodzin potwierdzają, że jego obecność często towarzyszyła niewytłumaczalna ulga w bólu i uczucie pokoju. Inne ważne proroctwo dotyczyło duchowej odnowy w społeczności Kamilianów. Nicola wierzył, że jego cierpienie i poświęcenie będą ziarnami dla ożywienia wiary i ducha służby wśród jego współbraci. Po jego śmierci wielu świadczyło o odnowionym entuzjazmie i zaangażowaniu w misję opieki nad chorymi, przypisując tę zmianę przykładowi życia Nicoli. Nicola często podkreślał znaczenie modlitwy, nie tylko jako religijnego obowiązku, ale jako potężnego źródła duchowej przemiany. Prorokował, że ci, którzy poświęcają się modlitwie z szczerym sercem, doświadczą głębokich zmian w swoim życiu i bliższego związku z Bogiem. Po jego śmierci wielu jego znajomych relacjonowało mistyczne doświadczenia i odnowienie wiary po podjęciu jego rady dotyczącej intensyfikacji praktyk modlitewnych. Nicola D'Onofrio zmarł dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, mając dwadzieścia jeden lat. Mimo krótkiego życia, jego dziedzictwo jest ogromne. Został beatyfikowany przez papieża Franciszka w dwa tysiące trzynastym roku, a jego historia nadal inspiruje ludzi na całym świecie. Nicola jest pamiętany nie tylko za swoją pobożność i służbę, ale także za swoje głębokie proroctwa i duchowy wpływ, jaki wywarł na życie wielu ludzi. Wpływ Nicoli wykracza poza kręgi religijne. Jego historia poruszyła serca wielu ludzi, niezależnie od ich wiary. Stał się symbolem odwagi, wiary i współczucia wobec cierpienia. Wiele inicjatyw charytatywnych i projektów pomocowych dla chorych zostało zainspirowanych jego życiem i dziedzictwem. Historia Nicoli D'Onofrio jest potężnym świadectwem wiary, odwagi i służby. Jego życie przypomina nam o znaczeniu życia z celem i poświęcania się dla innych, zwłaszcza dla tych, którzy cierpią. Mamy nadzieję, że ta historia poruszyła wasze serca tak samo, jak poruszyła nasze. Zanim się pożegnamy, nie zapomnijcie subskrybować kanału, polubić ten film i zostawić komentarz. Podzielcie się tą inspirującą historią z przyjaciółmi i rodziną. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.